A teraz jesteśmy w miejscu, gdzie odbijamy na Koman. Trzeci dzień naszej wyprawy. Jedziemy ze Szkodry właśnie do wioski Koman. O, Kuba wjechał. Ola też jako druga, no oczywiście jako pierwszy wjechał lider, który już...
Nie, ale Paweł masz kurde super formę.
Słucham?
Dobrą formę masz.
A, widzisz.
Trzeba pochwalić. Patrz, i tam jedziemy ten, koło jeziora.
No. A czekamy jeszcze na Marka i Madzie. Kto na czwartym miejscu, tuż za podium. Emocje sięgają coraz większego zenitu.
Ale se...
Zenita, zenita.
Walka o czwarte miejsce.
I kto? Marek! Marek jako czwarty, ale Madzia również jest na piątym i kto na czwartym? Kto zaatakuje na ostatnich metrach? No widać, że chyba jednak Marek! Tak, zostawia Magdę.
Śmiało, śmiało.
Magda, masz za dużą stratę, niestety musimy tobie podziękować.
O, jaki zjaździk.
Nie, ale jedzie się przyjemnie.
Jak?
No, spoko.
3 kilometry dopiero.
Bez.
Ładne zdjęcia macie.
A teraz będziemy jechać w dół i tam prawdopodobnie
Paweł, mogę łyka wody wziąć, czy dopiero na postoju?
Można.
po brzegu jeziora.
Nie, to teraz, teraz może zróbmy. Może
Bo teraz.